Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku. Tym razem gramy Call of Duty Ghosts. Tak jest, na jednej z największych map, z jedną z największych broni dostępnych w Call of Duty Ghosts. I nie myślcie sobie, że coś sobie rekompensuje. Nie, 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 moi drodzy. Jedziemy oczywiście z tym koksem i jedno, co mogę powiedzieć to z samego początku. LMG równa się ustaw sobie maraton, ustaw sobie na przykład wagę lekką. Co prawda chyba tutaj wagi lekkiej nie miałem, nie wiem, czy miałem nawet maraton. Ale powiem Wam, że jeżeli gramy w Call of Duty Ghosts LMG-kiem, to ciężko jest, ciężko jest, po prostu biega się z tym tak ślamazarnie, że aż chce się po prostu dorwać coś z ziemi i jakiś pistolet maszynowy i raczej śmigać z tym pistoletem. Bo jednak ta klasa na pewno sprawi, że poczujemy się trochę jak żółw. Ale powiem Wam coś takiego. Jeżeli chodzi o wszystkie dostępne klasy w Call of Duty, no może pominę tutaj klasy shotgunów, Call of Duty Ghosts oczywiście, to powiem Wam, że jak na razie te klasy są dosyć równe. I nie ma praktycznie takiej, w której coś by dominowało. W niektórych częściach koda było tak, że na przykład SMG-ki się sprawdzały. W innej części było tak, że najlepiej sprawdzały się karabiny szturmowe. Jeszcze w innych snajperki. <laughs> Różnie to tam bywało. Czy tuby na przykład. <laughs> A w przypadku akurat tutaj Call of Duty Ghosts, no to powiem wam, że każdą tą jedną bronią można coś ciekawego ugrać. I nie ma tutaj też czegoś takiego, że no na przykład, że akurat no tak jakby był FAMAS, że na przykład tak jak było w Call of Duty Black Ops 1, że FAMAS to był po prostu siepacz, że Galil to był siepacz, a reszta broni to tak troszkę na uboczu. Tutaj jest tak, że każdą jedną tą bronią można coś zrobić. Każdą tą jedną bronią można w miarę szybko zabić. Nie wiem, takie jest moje wrażenie, tak więc to mi się podoba. To na pewno jest na duży, duży plus tejże gry. Ja kolejne rzeczy odkrywam w Call of Duty Ghosts, które coraz bardziej mi się podobają, słuchajcie. Nie podoba mi się na przykład koleś biegający z tarczą i z C4. Faktycznie coś tutaj powinno być zrobione. Coś tu powinno być zrobione, ponieważ wyrzucenie tego C4 Razem z zasłonięciem się tą tarczą jest tak szybkie, że czasami nie mamy po prostu nawet szans na reakcję, bo ten koleś wyrzuca to praktycznie i zasłania się, i odsłania się w jednym czasie. Tak więc to jest troszkę dziwne. Ale i tak, i tak radziłem sobie z takimi miśkami, tak więc to jakoś tam mocno mi to nie przeszkadza. Mało tego, rzadko się trafiało na takich ludzi. Jeżeli chodzi o ten akurat LMG, którego tutaj stosuję, a więc jest to Ameli. I mogłoby się zdawać, że to takie troszkę dziewczęce, że to jest taka dziewczęca nazwa, ale jeżeli jest to dziewczyna, to na pewno chodzi w spodniach i potrafi nieźle przypieprzyć, kurczę. No powiem wam, że nawet z dużych dystansów, kiedy jeszcze ten jeden strzał był takim headshocikiem, to na 4 strzały praktycznie zdejmowało się przeciwnika. A pamiętajmy, że pestek w tym czymś mamy mega dużo. I jeżeli chcemy robić jakieś double kills, triple kills, nawet quad kills, to na pewno LMG-kiem. To jest coś pięknego po prostu. Wiadomo, że tak jak na początku mówiłem, najlepsze to ustawienie przede wszystkim jakiegoś maratonu, czegoś, co po prostu sprawi, że nie będziemy poruszać się tak ślamazarnie. Ale ciężko jest, bo nawet po ustawieniu właśnie tych odpowiednich perków i tak, i tak poruszamy się dużo, dużo wolniej niż z tymi innymi klasami. Tak więc trzeba też trochę zagrać inaczej niż gra się z SMG-kiem, niż gra się z karabinem szturmowym. I nie mówię tutaj oczywiście o kamperce. Jak najbardziej przesuwać się cały czas do przodu, ale gdy już strzelamy, czy tam gdy już jesteśmy blisko tego respa przeciwnika, gdy możemy spekulować, że ktoś tam będzie, to warto jest, wychylając się za każdy róg, po prostu już przycelować, znaczy po prostu wychodzimy za rogu i pierwsze co robimy, to przycelowujemy, bo może się tak zdarzyć, że też ten czas podniesienia oczywiście tej broni do przycelowania będzie dużo, dużo dłuższy niż kogoś, kto używa SMG-ka na przykład. No nic dziwnego, ta broń swoje powinna ważyć i tak się powinno ją czuć. To jest miejscowa akurat tak jak widzicie, która jest dosyć często oblegana, tak więc pamiętajcie o tym, żeby właśnie tam od czasu do czasu spojrzeć, bo możecie faktycznie dostać plecy. Mapa, którą tutaj widzicie, to jest właśnie mapa, która chyba jest najbardziej statyczną mapą. Tutaj po prostu nic się nie dzieje i tak by można było zaśpiewać: nic się nie dzieje, na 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 na. Mecze mogą się tutaj wydawać bardzo, bardzo nudne i czasami faktycznie są. Zresztą, tu już trochę taki mały spoiler, ten mecz nie skończy się dotarciem do tego wyniku 75 fragów. Niestety.
Mało kto się tutaj porusza, wiadomo, jest ona duża, ale ostatnio zresztą dostałem takie pytanie. Co zrobić, żeby mniej razy ginąć przede wszystkim? I jeżeli chodzi o Call of Duty, to słuchajcie, to nie jest właśnie kampić, chociaż po części można by się z tym zgodzić, ale żeby grać dynamicznie i mniej ginąć, to w Call of Duty Ghosts najważniejszą zasadą nie jest dobranie sobie broni, perków i tak dalej, i tak dalej, ale trzymanie się przede wszystkim, a raczej poruszanie się cały czas do przodu na obrzeżach mapy. Nigdy, ale to przy nigdy nie powinniśmy tak naprawdę środkiem mapy pomykać. Dlatego, że przede wszystkim ci ludzie właśnie czekają tylko gdzieś tam na tych obrzeżach mapy, po to tylko, żeby wylukać kogoś na środku, kto tam myknie i odstrzelić mu po prostu torbę. Tak więc ważne jest, żeby jednak poruszać się po tym okręgu mapy, cały czas w kółko, czy to w jedną, czy w drugą stronę, od respa do respa, jeżeli jesteśmy w stanie go wyczuć. Bo w innym przypadku może być naprawdę ciężko. Dlatego też powtarzam, że ważne jest poznanie mapy w Call of Duty Ghosts, żeby nawet jeżeli chcemy sobie tą trasę skrócić i przejść środkiem mapy, to żeby tak przejść, aby nikt nas nie zauważył, a więc znaleźć jakieś przeszkody, znaleźć jakieś korytarze, które nas osłaniają od chociażby dwóch stron. To jest naprawdę ważne. Poznajcie mapy. Co poza tym? Tak poza tym to mam jeszcze do Was takie dwie kwestie. Słuchajcie, potem jeszcze wrócę może do tego, co tutaj rozkminiam na temat LMG-ka. Dwie ważne kwestie. I dobra, i zła wiadomość. Kiedyś nieraz się mówi, że zaczyna się od tej złej, ja zacznę od tej dobrej. Dobra to jest ta, że zamówiłem właśnie PS4. Pewnie już ktoś się zaraz spyta, gdzie i za ile. PS4 zamówiłem w Euro RTV AGD, tak więc chyba jeden z bardziej, znaczy ze sklepów, w których nie będzie jakichś gigantycznych cen. Tak więc to jest właśnie to. Za 1990, no jak dobrze tam pamiętam. Tak więc no cena może nie taka, jak była w dniu premiery, ale też nie o 5 stów większa, tak jak niektóre sklepy oferują. Niech tam ci się walą. Tak więc tu już zamówiłem, tak więc pogram sobie, ale właśnie teraz ta zła wiadomość, nie pogram sobie zbyt szybko. Dopiero po powrocie pewnie odbiorę tą konsolę i po powrocie, słuchajcie, będę nagrywał właśnie z PS4. Wyjeżdżam niestety na jakiś czas, na pewno na 2 tygodnie, nie wiem, czy to się nie przedłuży, tak więc no szkoda, szkoda, bo z jednej strony już by się chciało coś tutaj ciekawszego nagrać, a z drugiej strony wiadomo, życie jest ważniejsze.
I trzeba o tym pamiętać, że ta podstawowa praca, którą mam, <laughs> ona przynosi mi dochody i kokosy, jeżeli można by to tak nazwać, takie małe kokosiki. Tak więc no, trzeba niestety wyjechać. W związku z tym, że będę na wyjeździe, no to musicie też pamiętać o tym, że te filmiki będą się pojawiały rzadziej na moim kanale. Ja jeszcze postaram się, aczkolwiek to nie będzie łatwe, bo ten wyjazd mi się przesunął. Miał być w sobotę, okazuje się, że ma być teraz w środę i ja postaram się jeszcze coś dla Was przygotować. Ale to nie będzie proste, bo czasu mam niewiele, a spraw do załatwienia sporo. Tak więc przed tym wyjazdem oczywiście. Tak więc przygotujcie się na moją no, dłuższą absencję. No dobra, słuchajcie, to jest właśnie to, o czym chciałem powiedzieć. Niszczcie satkomy, albo sobie na przykład nie niszczcie satkomów i używajcie odpowiednich perków do tego, aby wykorzystywać te satkomy. Ostatnio trafiłem na klan, który notorycznie używał właśnie satkomów. Kolejny mecz, który się wbiłem, to ustawiłem sobie po prostu perk, który pozwalał mi na właśnie wykorzystywanie ich satkomów i zdziwili się jakżeż mocno, kiedy jeszcze do tego miałem coś a la Assassin, nie wiem, jak to się tam nazywa, w każdym razie no nie byłem widoczny na tym ich nim radarze, tak więc zdziwili się troszkę, że mój wynik trochę odstępował od tego, jakie wyniki mieli moi współzawodnicy i że troszkę im nabruździłem. Kolejny mecz oczywiście wszyscy wyszli. No, bywa, bywa. Słuchajcie, dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was oczywiście do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i grajcie na wszystkich mapach. Grajcie ładnie, pięknie, dynamicznie i uczcie się oczywiście tych map. Hejka!